Cześć, tu Tata Wariata i a na początku powiem, zasubskrybujcie, zasubskrybujcie please mój kanał, tam są fajne rzeczy się będą pojawiać, jeżeli chodzi o to, co robić z dzieciakami. A teraz Ski Park Szczecin. Mega fajne miejsce, słuchajcie, dla tych, co wybierają się turystycznie do Szczecina albo dla tych, którzy mieszkają w Szczecinie. E, pewnie się zastanawiacie, czy mój pięciolatek, trzylatek, czterolatek i tak dalej sobie poradzi. No, mój pięciolatek poradził sobie, co widzicie cały czas. Jest tutaj pierwszy raz w ogóle, więc to jest mega, mega miejsce. E, mój, o, mój syn, okej, dziewięcioletni, który jeździ na nartach w ogóle i śmiga jak wariat, przegania mnie na desce, też poradził sobie i to jest też ich pierwszy raz w tym miejscu, więc zobaczcie, to jest super. E, to naprawdę jest jak na bieżni ćwiczenie, e, ćwiczenie tego jeżdżenia na nartach, więc to jest mega frajda. A co do tego oni tutaj mają, mają tu jeszcze ściankę wspinaczkową, w ogóle są przemili, e, te panie są przesympatyczne, ceny są fantastyczne, naprawdę rewelacyjne miejsce, warto się tu wybrać. E, I tak jak mówię, no na nartach za pierwszym razem sobie poradzicie e, i da się jeździć. Ja spróbowałem na desce, na desce to już jest trochę wyższa szkoła jazdy, jest znacznie trudniej, ale jest fantastyczne miejsce i polecam. Please zasubskrybujcie mnie, bo naprawdę kolejne rzeczy się niedługo pojawią. Cześć!